Trzymać to dziecko, tego nastolatka w jakiś tam sposób mentalny, żeby on był taki, czy żeby nie był taki, czy żeby było to... I go trzymamy i jest złość, i konflikty, i tarcie, i...
Tak, jak nie chcę i nie mamy zgody na jego wyodrębnienie i na jego stawanie się sobą, nie?
Tak, no.
Na jego autonomię, na jego nie. No bo to jest o tym, nie? Że nagle dziecko nam zaczyna mówić nie, nie zrobię tego, nie pójdę z tobą na imieniny do ciotki, nie będę całowała babci. Moje dziecko żyje w innych czasach i w innej rzeczywistości, w innych realiach niż ta, w której ja żyłam. I że rzeczywiście w moim domu to byłoby nie do pomyślenia, ale ja wychowuję moje dziecko zupełnie inaczej niż ja byłam wychowywana. I chcę to tutaj powiedzieć, że ja wierzę głęboko w to, że my dzieci rodzimy nie dla siebie.
No, zgoda.
Nie?
<laughs> Niech wszyscy to...
Więc, bo to trochę mogło tak zabrzmieć, że ja tracę dziecko. No, jeżeli ja jestem bardzo połączona z tym poczuciem, czy z tym czuciem, że ja nie rodzę dziecka dla siebie, tylko rodzę dziecko dla świata, a ono jest gościem w moim życiu i mam ten przywilej, żeby właśnie go przeprowadzić przez jakiś kawałek życia i go...
Tak. I jesteśmy związani, ale to nie jest moja własność, prawda? I no...
Tak, no właśnie, że ja tam mam więź, ale że dlatego jest nam tak czasami trudno, że my traktujemy dzieci jako nasze takie rozciągnięcie.
Tak. Ja jestem odpowiedzialna za błędy mojego syna, mojej córki.
Nasz mózg je tak traktuje. Tak. I że ja się muszę wstydzić za niego.
Tak.
Ja się muszę przez ciebie wstydzić, nie?
Tak.
Ja, to straszne.